Przed wiekami w średniowieczu, z dawnych wiemy to traktatów, w podkarpackim mieście Bieczu utworzono szkołę katów. Taka szkoła to unikat, bez najmniejszej konkurencji. Na jej czele magnifikat stał zamiast magnificencji. A że miły i wesoły zawód kata był w tych czasach, przyjeżdżała więc do szkoły studenterii cała masa. Co dzień trwały tam zajęcia, intensywne niesłychanie. Tu powiedzmy jakieś ścięcia, tam powiedzmy przypiekanie. Ten świdruje, ów wyłupia, inny amputuje saczki. Jeszcze inny się wygłupia, tak jak wszystkie w świecie żaczki. Ale czasem żedną miny drżą najbardziej nawet dzielni, gdy nadchodzą egzaminy i kolokwia w tej uczelni. Już profesor dał zadanie z wdziękiem i z dezynwolturą. Student Dreptak, wasz skazaniec, ma się przyznać, że jest kurą. Stęka Dreptak, biedaczyna, co naprosi się i naklnie. Ponaciąga, popodrzyna, nim skazaniec wreszcie gdaknie. To też żadny alleluja, bo docenci wybrzydzają. Słabo Dreptak, ledwie truja, u trypućki gość zniósł jajo. Idą studia, że aż warczy, przykładają się studenci.
Tu coś jęczy, tam coś harczy,
ów dzieczka gdzie indziej rzęzi. Jedni już przy doktoratach, inni znów przy zaliczeniach. A nowicjusz dziarsko zmiata palce od nóg po ćwiczeniach. Wreszcie dyplom, przydział pracy, pasowanie ostrzem miecza. Ech, rozpierzchną się chłopacy, pójdą w świat z pięknego miecza.
Lecz kat z katem jak brat z bratem, zawsze katu kat pomoże. Chatę znajdzie dlań i szatę, chleb, herbatę, miękkie łoże. Kat da katu, flaków maka, katamaran, Kaśkę Fiata. A gdzie etat, kata wakat, tam na etat pchnie kat kata. Nas też wepchnął nasz przyjaciel, lecz żal mamy do faceta, bo kat w radiu na etacie to nie kat, lecz katecheta.